Cześć, cześć. Jest ciemno, ale tak naprawdę jest tuż przed 7. Za chwilę budzę dziewczyny, pakuję śniadaniówkę. Dzisiaj wygląda bardzo zdrowo. Mam nadzieję, że się Laura nie pogniewa. Chociaż w sumie jest prawie to samo co zawsze, nie ma Actimela. O, chyba ktoś wstaje. Dobra, dorobię kanapkę. Ja dziś mam trochę głupi dzień, bo a trochę nie głupi, no bo dotrwałam do dnia badania. Mam na myśli kolonoskopię. I jestem głodna. Wczoraj był dzień tylko na herbacie, przedwczoraj był dzień na zupach i dzisiaj jest dzień na niczym, a muszę wypić 2 litry takiego płynu oczyszczającego i tyle. Ale to zrobię, jak odwiozę dziewczynki, bo sobie dziś wzięłam urlop i zobaczę, jak będę się czuła, bo badanie mam po południu, a pasowałoby mi ogarnąć zakupy. No więc jak się będę czuła ok, to jeszcze skoczę na zakupy, a jak się nie będę czuła ok, no to później skoczę, jak już coś będę mogła jeść. No. W sumie tragedii nie ma. Tragedii nie ma. Wczoraj było tak w takich porach, kiedy zwykle jem, to się czułam taka głodna. Wczoraj też mi kawy brakowało, bo teoretycznie podobno czarną bez fusów można, ale z mlekiem nie. Ja zazwyczaj praktycznie zawsze piję z mlekiem. No, więc się nie skusiłam. No, ale tak. Dobra, zaraz budzę dziewczynę. Aha, jeszcze zrobię im kakao. I w sumie cieszę się, że dziś nie muszę iść do pracy. I cieszę się, że to dziś i już będę to mieć z głowy.
No i jeszcze muszę włosy umyć, bo mi stoją. A właściwie chcę. Ale to też jak odwiozę dziewczyny. Słuchajcie, miałam <clears throat> nie nagrywać nic, dopiero później. Ale muszę to komuś powiedzieć. Jest tak zimno, jest tak zimno. O nie. O nie, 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 nie. Widziałam psa, który się załatwia, ale przynajmniej właściciela, który zbiera. A, tego nie chciałam widzieć. <clears throat> No dobra. Chyba jest godzina piesków, bo przebieg kolejny. I teraz sprawdziłam, że jest minus 11. Jest taki mróz, że jestem w szoku. Po prostu jestem w szoku. I wypiłabym sobie kawę. Taką z mleczkiem. Ale obecnie wypiję <laughs> sobie ten roztwór. Znalazłam sobie już coś do słuchania. Idę sobie rozpuścić roztwór i się tym zajmę. I do zobaczenia szczęśliwym niebawem, jak to <laughs> jeden słodziak w naszej rodzinie mówi. Do zobaczenia szczęśliwym niebawem. Słuchajcie, jestem już w domu i chciałam Wam tylko zrobić taki szybki update.
Wieku.
Wszystkie plany, jakie na dziś
Nie ma paprochu.
miałam, do tego możemy rozpuścić, jeżeli nie ma paprochu.
Jeszcze tu? Ej, to, jeszcze to.
Ten? Proszę. Wszystkie jakie plany, jakie na dziś miałam, wzięły w łeb po prostu. Przy tym na dziś pierwszym i drugim słoiku, przy drugim to mnie tak ścięło, nawet go nie byłam w stanie dopić, po prostu się zwymiotowałam. I
Oni teraz sami.
po tym incydencie tak strasznie osłabłam, że ja nie wiedziałam, czy ja w ogóle się dokulam tam do tego gabinetu i zasnęłam później. I jakby w skrócie Jakoś tam się pozbierałam. Miałam też wsparcie i chyba jak nagram filmik, to to Wam będę polecać. I dzięki temu stanęłam na nogi. I w ogóle jakby jestem na chodzie, bo ja w połowie dnia to ja myślałam, że ja w ogóle nie dam rady iść jutro do pracy. Ja byłam po prostu inny człowiek niż rano. Padłam. Po prostu padłam. No a teraz już jestem na chodzie, robię herbatkę, dziewczynom robię pizzę <laughs> z żabki. No i mam straszny bałagan, nie mam zakupów, właśnie byłam w Żabce, ale cieszę się, aha, cieszę się, bo ogólnie poszło dobrze. No jakby i cieszę się, że jestem na chodzie i że jutro będzie normalny dzień, a nie, że jutro będę leżeć i po prostu umierać.
Umierać?
No nie, Glocie, tak mówię, wiesz. Przesadzam, ale że wiecie.
Pewnie widzą ci napisy, czy jesteś już taka stara, że już umierasz.
No, i to robić herbatkę.
I powiedz im do widzenia zero filmika.
No, podsumowując, męczący to był dzień, ale na szczęście dobrze się skończył i to jest dla mnie najważniejsze. Chciałabym pokazać. Patrzcie, paprochy ze szczotki. Ta łapka. Czekajcie. Mam szczotkę, nie chcę za blisko jej pokazywać, bo jest dużo paprochów, ale ta łapka z Temu. Dłubię tu i dłubię. I naprawdę to jest spoko. Jak macie taką szczotkę z tym takim tak zwanym włosiem z dzika, ale podejrzewam, że akurat tutaj to dzika nie spotkało, bo to chyba jest po prostu jakieś plastikowe, ale te dodatkowe włoski powodują, że ta szczotka tak podobno nie ciągnie. I bardzo trudno je wyczyścić. Próbowałam paznokciami, pazurami, ale to wybija się w paznokcie. A ta łapka sobie się znakomicie radzi. Myślałam, jak to zobaczyłam, że to może działać, jak to rozpakowałam, zaczęłam się zastanawiać, czy to jednak nie jest jakiś taki bezużyteczny gadżet, ale nie. No mega czad.
Można będzie tą szczotkę doczyścić nareszcie. No sporo się tu tego, no tak, ale właśnie nie potrafiłam tego niczym wyczyścić do tej pory, więc tego sporo mi się tu nagromadziło. I nie wygląda to super atrakcyjnie, ale teraz doczyszczę. Także to jest gadżet numer 1, który mnie zachwyca, a to mój gadżet numer 2, patrzcie. Że cały czas syczy. Psst. Żadnie. To jest takie, żeby sobie włosy... Dobra. <laughs> Podoba mi się. Bardzo fajne. Tak. Tak. A skarpety rzuciłam do prania i resztę bielizny też. Właśnie. Nie nastawiłam prania. Dobra, lecę, bo się zaczęłam bawić tym. Jezu, to jest takie, wiecie, to jest satysfakcjonujące wydłubywanie paprochów ze szczotki, naprawdę. Ja tu mogę spędzić resztę wieczoru. Ale muszę nastawić pranie, bo chcę jeszcze dziś rozwiesić. A już jest troszkę, wiecie, późno. Dobra. Dobra, muszę sobie te przyjemności odłożyć na za chwilę. Patrzcie, co dziewczyny z Deals przyniosły.
Nie.
Co ci wypadło?
Fuj.
Ostre lub truskawka, tak? Ostre? Oj, trafiła ostre. Aż tak? Jakieś tu są, że się losuje, ale wiecie, że ja mam wyzwanie na słodycze, więc nie spróbuję, no. Bo jestem dzielna. Mam nadzieję, że się nie zapomnę. Jestem dzielna. A ty, Gloria, ty chyba karmę dla psa, bo ja czuję zapach pasztetu. Dobre? <laughs> Współczuję, współczuję. <laughs> Fuj, naprawdę był zapach pasztetu. Ciekawe, czy tu w ogóle są jakieś dobre. A któraś z was trafiła na dobrą, jak na razie?
Coca-Cola.
A, trafiłyście.
Najdobrejsza jest ta, ale jeszcze nie spróbowaliśmy tej i tej.
Okej, ja wyjdę pokazać, co jeszcze żeśmy zdobyły w Deals.
Ani tej. Laura!
Nie, to przekąski. Ja sobie kupiłam knora.
One
Wzięłam dwie zupki chińskie, tak wiecie, żeby leżały.
próbuję i spróbuję tej.
Laura sobie wzięła chipsy, bo my dziś robimy... Aha, i wzięłam te. Ostatnio wam w denku pokazywałam. I te a la Rexony z Deals. I wzięłam sobie dwie, bo były jakieś 1+1. A tu dziewczyny kupiły myszę dla kota. I...
Dlaczego? Bo nie
Dobra, zasuwam. Ogólnie to. I dzisiaj będziemy robić wieczór filmowy, bo jest piątek i dziewczyny sobie po prostu wybrały po jakiejś przekąsce.
To guma.
O, jeszcze wam jedną rzecz fajną pokażę.
Tutaj za mną suszy się mój nowy nabytek.
Dlaczego?
Suszy się mój nowy nabytek z Sinsaya. To jest pościel z flaneli. Ze świątecznej kolekcji Sinsaya.
Ślimaka mi się wylosował.
Czaiłam się na nią i się doczekałam wyprzedaży. I mam.
No to możemy zabrać obiad?
No. I jeszcze chyba zrobię tofu i prania nastawię i można zaczynać weekend nareszcie.
Może się wylosować tutti frutti. A ja listowana też.
Nareszcie. Bardzo na niego czekam.